Pumpa, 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 pumpa.
Cycki.
<laughs>
Dobra, jedziemy.
No i
Tak, Hana i
Go, go, go.
hej, witajcie.
Kira Dante, nie?
No Hana i Kira, sztabik Dante.
No.
No.
Sztabik jako Dante, Dante jako sztabik.
A, tak.
Stawi jako Dante.
KF, Biohazard, poziom wysoki.
No to ja się rozłączam, dziękuję.
Do widzenia, było miło.
No.
No.
To było tyle na ten odcinek.
Przyjdź jeszcze kiedyś. Dobra, chodźcie za mną, bo pójdziemy do tego pokoju.
Znasz mapę? Znasz mapę?
No.
No to jedziemy.
Tak, tu graliśmy z najlepszymi koksami w tą grę, jaką w ogóle w Europie tu są.
O, kurde.
No ja to pamiętam.
No.
Tutaj zerkowali, pamiętam, na pierwszej fali.
Szybko, go, go, go. I oczywiście gramy 7 fal, ponieważ 10 to jednak za dużo.
A, no.
A, no.
Dzięki mnie, mi dziękujcie, kurde, bo to moja
Dobra.
O, tak wiemy.
perswazja.
Podziękujcie Kirze. Tak to będzie może materiał pół godziny, więc będzie łatwiej do oglądania, więc cieszcie się grą.
No jeżeli nie zlamimy, kurde. Bo jak zlamimy, to kurde będziemy musieli powtarzać.
Tra-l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 a. Ej, to dobra, ja drugie drzwi zespawam.
A. Okej.
O, a no tak, i no może opowiemy, jak tu sztabik, kurczę, <laughs> skandalfował nas tu wszystkich równo.
<laughs>
No tak, jak się gra po nocach.
Wbił prawie wszystkie klasy na szósty poziom.
Tak.
Pochwal się, jakie masz levele?
To może powiem tak, jakie nie mam leveli.
No, to będzie prościej.
No to tylko Berkę mam na trzecim, medyka na piątym i supporta na piątym. I tyle. A reszta szósty.
A to teraz popatrzcie, że ja nie mam żadnej klasy na szóstym. Najwyższa to jest strzelec na piątym.
Ja też nie mam. Ja mam wsparcie na piątym i tyle.
No.
To jest Gandalf.
A, mieliśmy grać Sui, ale dzięki Hanajowi chyba jednak nie.
Tak.
No dzięki mnie, bo mi
<laughs>
A w naszym składzie jest tak, że sztabik, on zawsze na najtrudniejsze wody chce wypływać, bo tutaj jest Sui i wiecie, a czasami jak mu odwali, to
się nie chce.
No.
apokaliptyczny chce.
<laughs>
<laughs> Hanna jest taką osobą, co lubi ponarzekać i ogólnie mówi, nie, chodźmy na easy.
A ja... Nie no, nie no, ja...
<laughs>
Ej, no przesadzasz.
Nie, no dobra, przesadzam, bo akurat jak idziemy na easy, to ty też byś ten, nie? No po prostu ty jesteś za hardem, Hanna jest za hardem.
Jestem za hardem, bo lubię światowo, nie?
Ja jestem... Znaczy ja zależy od mapy, ale też ogólnie za hardem. No, teraz sobie zmienię klasę na tego, na demolkę.
Mhm.
Demolkę. Mogłeś powiedzieć od razu, że chcesz demolkę, to bym ci dał granatnik.
A, znowu zapomniałem.
Tamtą.
No tak,
Aj.
Wiesz, bo jeszcze nie dopuściłem do świadomości w ogóle, że
oczywiście on szósty level demolki, tak?
O.
ty masz szósty level, no. Zapominam to o tym.
Chodź.
No bo to jest Gandalf.
Tylko szybko, go, go, go.
Go, go, gorilla.
Ostatnio graliśmy na mapie Minecrafta i kurde...
<laughs>
No.
Fajnie by było tam nagrać coś, ale w końcu tam do podziemi nas zepchnęli, ale tam nawet nieźle się broniło.
No.
Tylko że kurde patriarcha padł już po tym, jak przeszedł po moich pajbombach, to już było.
Ale, no. Ale to był normal właśnie. Weź to pod uwagę.
O.
Właśnie.
A na normalu się nic nie dzieje.
No. No, na normalu się gra bez myszki.
Dokładnie.
<laughs> Nie, a czekaj, a na easy.
A na easy z wyłączonym monitorem.
Dokładnie.
Na słuch.
No.
<laughs> Czekaj, tu nie pokazuje, kto fraga ma, tak?
Wiesz co, właśnie zapomniałem wam powiedzieć, bo jest, słuchajcie, jest taka opcja, że ogólnie zawsze powinno wam pokazywać, gdzie są fragi. Jak weźmiecie opcję, słyszysz?
Ej, ej, ej,
Weźmiecie opcję, będziecie mieli chwilkę, to weźcie sobie ustawienie, to są ustawienia HUD, czy jakoś tak.
Mhm.
I tam jest taka opcja pokaż licznik zabitych.
A.
Ona automatycznie w sumie jest zawsze włączona, tylko przy niektórych serwerach się wyłącza sama. Dlatego tego nie widać. U mnie na przykład jest już włączona jakoś zawsze.
No.
U mnie też.
No to właśnie, no to u Kiry chyba jest włączona i dlatego. Nie wiem, czemu tak się dzieje.
Czyli ona jest albo indywidualna, albo ogólna. Dziwne.
No, weź sobie swoją indywidualną, to cały raz. No, Hanaj tutaj wjechał z shotgun.
O kurde.
Idę po prostu z drugiej strony.
No, ale to jest hard.
Ale ja się na hardzie tak swobodnie czuję, bez kitu.
<laughs> A na normalu to już nie, nie, nie.
No.
Nie, na normalu się boję grać.
Mówiłem Sui. Mówiłem Sui, nie. Hardo, hardo. Ta, 7 fal, 7 fal.
No bo zwróć uwagę na to, że jest po 22
Ale nie no, prawda jest taka, że my na swój będziemy musieli już przechodzić powoli, ponieważ jest
i... No
No.
jeszcze przed nami apokaliptyczny.
wiem.
No.
A ja sobie lubię.
A kto stoi w miejscu, ten się cofa, więc.
No.
No.
Dokładnie.
Ale ja lubię sobie tak leciutko pograć.
Lubisz się pocofać trochę.
Go. Tak, zapomniałem o sklepie.
Nie pocofać, po prostu taka godzina.
<laughs> Ale my zawsze w KF-a gramy o tej godzinie.
No.
O wiem.
<laughs> No właśnie.
No chyba, że gramy samemu, nie?
Może grałem wcześniej, ale tak.
No.
Solo.
No, wtedy różnie.
No to wtedy tak.
No. Jak się skacze w odpowiednim momencie, to się szybciej idzie.
No, trzeba tak bansować dobrze. Ale to jest wkurzające i nie robię tego.
Wiem. Upierdliwe trochę, ale daję radę.
Tylko chyba, że już mnie czas ciśnie naprawdę, to wtedy. No, wtedy.
Tylko się nie zgubcie.
O, to jest logo KF-a.
No, zawsze jest. Reklamują się.
Oha, patrz, co ja mam, patrz, co ja mam.
Ej, to jest. Ej, kurde, rozumiecie? Reklamować swoje logo w swojej grze? Bo ja tego nie ogarniam.
No.
Nie wiem, czy ja może tego poziomu marketingu jeszcze nie ogarnąłem, czy coś,
Wiesz.
No.
ale jak dla mnie to nie ma sensu.
Ale z drugiej strony zobacz, że reklamujesz swój kanał na swoich filmach.
Ej, czy to jest tam?
<laughs> Nie?
Fajnie, Kira, to żeśmy się zgubili.
Ej, sztabik mamy...
Dawaj, ciśnij w prawo.
No to...
Wiedziałem, ja wiedziałem, że się zgubi. Wiedziałem, musiało tak być po prostu.
Ej, bo to było tak, że ja poszedłem i Hanoj za mną.
No.
A za mną cię nikt nie poszedł.
No ja właśnie starałem się, ale ty pocisnąłeś.
Patrz, idziemy, tu jesteśmy.
O, dobra, Hanoi, dobra, no chodź.
Jest jazda.
Chodźcie szybko.
Pompa.
I ej, chłopaki, tylko tutaj w tym wejściu sobie stoimy.
Go, go, go. No już, no właśnie.
Sukwy. Ej, kurde.
Nie, w sumie to w tym pokoju.
Mi się czasami granatnik buguje, bo nie wybucha.
No, jeden ktoś musi być z tyłu na pewno.
No ja nie mogę, bo ja mam granatnik.
No, żeby w pokoju się nie zrespiło.
I
Ja nie mogę tutaj tak.
Ty musisz, bo masz granatnik.
właśnie moim zdaniem właśnie musisz być z tyłu. Powinien strzelać.
No, znaczy, ale z tyłu w sensie, że z tyłu tam ten, wejście z tyłu. A nie z tyłu, że stać z tyłu.
No, żeby ktoś z tyłu stał po prostu, żeby się nie respili za nami. O, to będzie głupie.
No to dobra, to ja stoję, no. Ja postoję.
Możesz zdjąć.
Ej, kurde, tak się przyzwyczaiłem, że jak mam granatnik, to musi mi fragi pokazywać, a teraz nie mam czasu, żeby to zmienić.
No weź sobie w opcjach to.
No dobra, trochę stracę fragów, ale dobra.
No teraz
To czekaj, nakieruj mnie, to jest tak.
ustawienia chyba i to ostatnia zakładka po prawej.
Ustawienia.
Tam jest chód i pokaż, no i pokaż licznik zabitych.
A, chód. A, o, jest, dobra.
No.
Okej.
Serio, we mnie.
O, no zajebiście. Lubię te zielone literki, jak widzę, komu fragi zabieram.
No, już. O.
<laughs>
<laughs> Wtedy taki dowartościowany się czuję.
A wiesz, że mnie tym denerwujesz?
No, przepraszam. No wiesz.
W szczególności demolką.
No wiesz.
Stoję sobie, a tu nagle jeb, czerwona przed oczami.
Wszystkim dogodzisz, to jeszcze tak nie ma dobrze.
O fuck. Idziemy właśnie chyba do najdalej położonego sklepu, jaki jest. <laughs> Ja myślałem, że on jest blisko, że tutaj ten po lewej, a to jest w podziemiach.
O, zajebiście. Jezu, wydawało mi się, że to niewidzialną widziałem, a to było iskry z sufitu.
<laughs>
Ale schizy mam. Jest tak jak się kurde wstaje rano w sobotę.
No to panowie, szybkie zakupy.
No. Już tak, ostatnio widziałem taką fajną torebkę, więc nie wiem, ile to mi zajmie.
Masz.
Ale czekaj, no ale to nie ten kolor był przecież.
O kurde! Musimy, masz paragon, musimy wymienić.
Kira, masz fajny ping.
Oż kurde.
<laughs>
7, 6, 2, nie no.
Czemu taki mam wysoki?
220.
No właśnie. Już Kira mam mniej, to już Hanoi mam mniejszy.
O nie, ja prowadzę, kurde.
No.
Czy zaprowadzę nas w odpowiednie miejsce?
Chodź.
No bo ja jestem na miejscu.
No ja nie idę za tobą, chodź za mną.
<laughs> Ja idę za sobą. <laughs> Wow!
Shit, motherfucker! Ale się tu zrespili dziwnie.
Heniek!
Spokojnie, spokojnie, to jest tylko hard,
A no tak.
Ładuj w niego.
pamiętaj.
Ja tutaj się zajmę.
No tak nie wyczułem fali, bo zapomniałem, bo tu jest 7, dlatego nie orientuję się.
Fajnie, już mi zżarło całą kamizelkę.
A, rzeczywiście, kurde.
No.
Shit, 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 czekaj, hadaj.
Dzięki, dzięki, dzięki człowieku, dzięki.
O!
9 HP.
Udało mi się, uratowałem cię.
Co? <laughs>
Czekaj, ty się cofaj w ogóle. Ty tam mnie się nie udzielaj.
No, cofnąłem się.
No! No nie! Halaj! Halaj! Co ja bez ciebie zrobię?
Kira, to wszystko przez ciebie.
Ej, czekaj, czekaj. Jak co? Ja cię uratowałem!
Wiesz, że ej, ty wziąłeś moją broń, nie?
No tak, wziąłem, ale...
Z DLC. Możesz?
Mogę, DLC. No ale to jest ogólnie, tylko kupować możesz. Kurde!
A.
I nie wywaliłem granatnika.
Mogłem się tego spodziewać.
Kurwa, no nie.
Ej, czemu umarliśmy w ogóle? <laughs>
Bo się zgubiliście.
Tak, bo nagle wyleciał zza rogu Henio.
No.
Tak zwany Skrake.
Tak.
Skrakę.
Srakę, tak.
Srakę, srakę, skrakę. Ej, to przez to, że tą torebkę tyle wybierałem, no.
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 Kurde. Jestem daltonistą w tej grze i pomyliłem kolory.
A sztabik sobie ładuje.
No.
A tam ci się zaraz rozwalą.
Ja pierdzie... Nie, ale lamerstwo. A ktoś tutaj chciał grać na Sui.
No, sztabik.
No jak chcę teraz i...
Mhm.
No, sztabik akurat ciśnie, no. <laughs>
Tylko nerwia mnie to haska, muszę zabijać zawsze z Uzi, bo kurde z Flamer to nie idzie, bo jest odporny na ogień. Jest lipa.
And let this way, let this way. Ale Kira, wiesz, że zginąłeś nie trzymając mojej broni. Ale mimo wszystko ją podniosłeś.
Właśnie... Ubolewam najbardziej nad tym, że nie zginąłem trzymając swojego granatnika. Kurde.
Ale spokojnie, macie szczęście, bo sklep jest tutaj, więc traficie. <laughs> O.
Ej, bo musimy myśleć w kategorii 7 fal, bo to już piąta zaraz będzie.
Dam hajs spokojnie.
Dobra.
No mam 2000, więc kto pierwszy, ten lepszy, nie?
O. Czyżby wyścig? O nie, Hala jest przede mną! <laughs> Ale wycwaniak.
No, czekamy, czekamy.
A kto będzie pierwszy, ten dostanie jeszcze...
Wywalaj już hajs.
Ten dostanie buziola od tego, od sztabika. Więc jestem bezpieczny.
Nie chcę.
Już, już. Już są.
Pam, pam, pam.
Mam zero. Mam zero.
Ale
Wziąć. Cały hajs, co jest?
no kurde, jak mogę się cały hajs oddać?
Chodź tu. Trzymaj, nie płacz.
Ja nie
Jak już zostanie, to ci da.
Nie mów, że żem zły.
wierzę.
Ja w was nie wierzę.
Weź se drugi. O, to... O, nie.
Niech mi ktoś pomoże zaspawać to.
No źle kupiłem, ale ki. Pomóc ci spawać?
Nie podoba mi się to miejsce.
Dobra, już dobra. O, Hanaj wszedł raz i już 100%.
Ej, czekaj, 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 to jest Biohazard?
Tak, bardzo fajna mapa.
A ja, ale, no, ale ja Biohazard myślałem, że to jest ta mapa, gdzie są te takie rusztowania, przecież tak powiedziałeś.
Te rusztowania to jest Departed.
A.
Fuck, flash, flash.
No to ładujemy full auto.
No. Dobra, nice. Jest taki
No niestety nie mamy nikogo, kto byłby tak zwanym strzelcem wyborowym.
Tu ktoś zaspawał? No.
Ale mamy demolkę, który jakby ładował 6 tych granatów.
Ale jest pewien urok, bo jak jest, to po prostu okej, mamy strzelca i ładuję mu heada, tak przynajmniej jest ten taki dreszczyk emocji.
Tak.
Że trzeba spamować.
Że aha, idzie flash, Kira nie trafił, a też giniemy.
A giniemy.
<laughs> A akurat nie trafić granatnikiem to jest rzadko i to w wyjątkowych sytuacjach.
No.
A nie, bo tu mówiłeś o strzelcu. No dobra, flesza rzeczywiście.
Skok, skok, skok. Ładujcie, ładujcie.
Się z sukwy.
No. Fuck, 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 fuck. Reloading. Ktoś mnie walnął granatniki.
No to było taki, wiesz, przyjacielski granat.
<laughs>
Nie no, do dupy jest ten Z. Żałuję, że wydałem pieniądze na DLC.
No.
<laughs> A ile kosztowało?
No. 12 zł.
Wow.
Właśnie planuję jakieś kupić, no nie wiem, zaraz
To z bardzo bliskiej odległości muszę strzelać.
rozstrzygniemy w końcu tego, jakiego Hany DLC kupił. Ja bym sobie może kupił inne, w zależności od tego, jakie mi zaoferują.
Ja też myślałem o DLC, ale w końcu nie.
Ja jeszcze nie kupiłem ze względu na to, że moja coś tam karta płatnicza może dokonać taką transakcję raz na dzień, chociaż minął kilka dni, jeszcze nie mogę dokonać.
Trzy plecy!
Wow.
Ale wyszli.
Wow, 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 a mi się.
Nawet, ale patrz, nie stałem przy tych drzwiach, a oni się tu zrespili.
Wziąć twoją broń czy zostawić?
Zostaw.
Dobra.
Zostaw moją broń w spokoju.
<laughs> Znowu umrę.
Kira, weź ich sprzątnij, bo ja mi się skończył ten.
Co mam zrobić?
Sprzątnąć.
Okej. Sprzątnę z przyjemnością.
Kuźwa, no koniec fali mnie zabili.
O nie, granaty mi się skończyły.
Pierdziele. Nie.
O, zajebiście.
To młodaż.
Ej, właśnie wyskoczyło, Dante gra teraz w Killing Floor. <laughs>
Co?
No to w porę.
No.
No. Teraz jak zabiłem 300.
Ej, kurde, to ma... A, nie, ping mi się już trochę ustabilizował. Na żółty, nie na czerwony. O, i tak jest.
Czy dogonimy Kirę, czy nie bardzo? O, rzeczywiście Hanek SP.
O, i teraz wyszło mi, że Hanę gra.
A, też teraz wyskoczyło.
A mi nic nie wyskakuje.
Tak szybko, szybko, go, go, go. To ja komu, kto chce hajs?
Hanaj chce.
Tak. Ja chcę kamizelkę.
A tam twoja broń, Hanie, leży. Kurde, zapomniałem ją podnieść.
Wiem.
Miałem ją przynieść, ale zapomniałem.
Okej, muszę sobie kupić amunicję.
Dobra. Ta, no.
Już.
Pierwsza rzecz.
Money.
A, muszę wiedzieć też na hotelu.
Ej, fajnie, nikt do nas nie wchodzi, kurde. Zawsze jakieś nygi wchodziły i nam psuły zabawę.
Dobra.
Ale go, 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 go. No to jest już.
O shit. O nie, Hanaj, zniknie ci broń, niestety.
Tak?
No tak, bo się fala zaczęła.
O kuźwa.
To czemu go wywaliłem?
Nie, flash!
Oh fuck.
O fuck.
Ja uciekam.
Ej, wracamy się, czy co?
Drugą stroną idę.
Wracamy się. Albo nie, uciekł.
Nie, no, dobra, musimy się...
Nie.
Skurczybyk mnie goni, ty.
No, dziwię się, cię nie goni.
Ej, bo mamy do wyboru, albo zginiemy wszyscy, albo zginie jeden.
Par się na mnie.
<laughs>
No.
Dobrze, że ten palnik jest dobry. W miarę. Tylko Kira, ktoś zostawił mi tę paczuszkę tutaj, skrzynkę, bo jest po lewej. Tylko stań się Kira z tyłu.
No wiem właśnie, ten...
Dobra. O fuck, za gorąco.
No shit, jeszcze tu.
Husk mnie napierdziela. Skrejk. Berek! Kurwa!
O Boże.
Nie wierzę. Nie wierzę.
Jak pech to po całości.
Jak dojdę do was, to jestem mistrzem.
Okej.
Bądź mistrzem.
No to co, nóż w łapy i ciśniesz.
Wiem. I biegusiem. O, plecy.
Ale u mnie nuda.
A u mnie się dzieje wiele.
O. O, śmiało, chodź. Szybko, ja go wezmę na siebie.
Hanaj! Czekaj, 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 czekaj.
Fuck.
Kurde! Jak mogłeś zginąć przy nas?
Fuck.
No kurde!
<laughs> A ja specjalnie weszłem jeszcze przed niego, żeby mnie zwalnął, to on się na niego wziął.
Ja akurat chciałem już iść do ciebie ze strzykawką. Ale mnie...
A będę ziednąć granatnikiem, a nie. Czemu granatnikiem strzeliłeś właśnie?
No bo tam nachodziły mnie syrena.
O fuck. Nie zauważyłem.
No shit!
Ja pierniczę,
Nara.
No i nie wybuchło.
ale lamimy. Ja nie mogę.
Nie, nie jest tak źle.
No.
Na tej mapie w tym miejscu to czasami ciężko jest, bo
To jest dobre miejsce, tylko że na 6 osób.
No.
jak tu przygwożdżą, to jest ciężko.
Trzy osoby trochę ciężko.
Chodź, kończymy i potem jest boss.
O fuck. A ja nie mam broni odpowiedzi na to.
Ja też nie mam broni.
Ale... I fuck, i sklep jest na dole.
Kira zostawiamy jednego.
Stwierdzam, panowie, iż przegramy.
Nie.
Tak.
Znaczy, na
Kira. Tak, zostaw tego pełzacza, zostaw go, zostaw go.
No wiem, wiem.
I idziemy, nóż łapy i do.
Weź moją broń czy coś. Leży tam gdzieś?
A, leży coś.
A nie mogę podnieść.
Czekaj, co ja podniosę?
No.
To jest...
Ciśniemy.
A, ten HSG.
HSG.
To jest na samym dole, to dawaj, chodź, chodź, chodź. Ej, nie tędy, chodź.
A wow, urżnął mnie w tyłek.
To skacz.
O, Dante gra teraz w Killing Floor.
No mi też kurde wyskoczyło. Ja, Steam odwala, Steam coś odwala.
Nie no, nie wierzę. Nie wierzę.
Tak.
Hanaj czy...
Powiedzmy.
Znaczy sztabik czyń honory.
Okej.
Pum.
No. Dobra, bez spotkam Hanaja po drodze, to mu dam hajs.
A ja broń.
A nie, to już siedźmy tutaj.
Tutaj zostawię.
Chcesz hajs? A nie, dam Hanajowi.
Tutaj tak.
To będziemy już, zaregulujemy się tutaj jakoś.
Fuck. Cześć, zobaczymy ile... Tutaj 1900, jak to...
Ja se skaczę.
M4, 1370.
Gdzie ty jesteś?
M4.
Gdzie ty jesteś, Hanaj?
Granat.
Kira, dawaj mnie to.
Już, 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 czekaj.
Dawaj mnie tę broń, dawaj mnie tę broń.
No jak ty
Szybko,
Gdzie ty?
doszedłeś do tego sklepu?
szybko, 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 szybko.
Spokojnie.
W sklepie siedzę.
Jak ty tam doszedłeś? Jak przyszedłem po ciebie, żeby właśnie Hanaj ci hajs. Dobra.
Dobra, sprawa jest taka. Mam M4, ale w niej jest mało granatów.
Cześć, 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 cześć. Kupuj, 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 kupuj.
Strzelbę bojową.
No jest. I siedzimy tutaj już. Dobra, nie ma bata, bo już nie warto. Tylko przydałaby się jakaś kampa dobra mimo wszystko. Co?
To jest siódma! A ja kupiłem!
Myślałem, że to było.
Ja M4 kupiłem specjalnie!
Dobra, panowie, to siedzimy w tym oto korytarzu, ponieważ to są te.
Ja mam tylko 12 granatów do niej.
Dobra, to co obstawię.
No to ja tutaj obstawiam.
Dobra, a ja obstawiam.
O, Berek, znaczy ten FP tu idzie. Tam od mojej strony.
Flash?
No, flash.
Już, czekaj.
Ciśniemy go.
No, najlepiej by było. O, ode mnie też.
O, szedł, szedł, szedł. O kurde, drugi!
Dwa flesze!
Czekaj, usuńcie się!
Granaty, granaty!
O, fuck!
<laughs> Wysadził się!
Ej, spanikowałem, walnąłem dużo granatów. Jezu, ale lama, ale wywaliłem przynajmniej M4.
Myślałem, że to kurde już koniec jest.
No ja nie wiem, ja wam ufałem, <laughs> ale chyba nie najlepiej to wyszło.
Ale ty się sam wysadziłeś!
Ale nie, nie mówię o tym, mówię o tym, że to myślałem, że ósma fala już jest.
No.
No ja też. Ale no jejku, no i tak jest dobra kampa, co ty chcesz. Tylko gdybyś nie zginął, gdybyś się nie wysadził, to okej.
No spanikowałem, G naciskałem jak szalony.
Po prostu, ej, pomyślcie o tym tak, uratowałem was. <laughs> No tak, wywaliłem tyle granatów i was uratowałem.
Co? Jest taka drugie.
Wyobraźcie sobie scenariusz, w którym dwóch fleszów przyciska was do ściany i was zgniata.
Właśnie.
A jaki był scenariusz, Sztabik, w ogóle, bo ty się tym zajmujesz?
Taki, że
Że Kira umiera.
Że mieliśmy wygrać bez przegrywania w ogóle.
<laughs> Że Kira umiera, tak?
nie,
Ja mam 30 HP.
No bo...
już cię leczę, czekaj. Nie, spawarka. To weź tu ciśnij.
Nie, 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 nie.
No, szybko.
Ej, ja bym polecał Hanowi się wycofać, a Sztabikowi napieprzyć.
No właśnie.
Niech on się sam leczy.
No, ja się sam będę leczył, a ty nawalaj.
Bo to będzie lepsze.
No. Jak coś to tankuje. A coś mnie trzyma? Gdzie to gówno? Tu jest.
Przeładuję wszystkie bronie.
O, przycisnął go chyba Hanoi.
Dobra, dobra, jest dobrze, jest dobrze. O kurde, skończył mi się palnik już. Nie jest tak fajnie, jak mogłoby się wydawać. Dobra. Hanaj, ciśnij, ja cię będę leczył teraz.
No.
No. A nie mam palnik jeszcze. Fuck.
Co się stało się? Nie, nie ta broń.
No.
Fuck.
Co ty robisz?
<laughs>
Dobra, jeszcze mam trochę palnika. Tylko Hanaj zostawiam.
Craig.
Fuck! Uciekamy stąd. <laughs> Chyba. Ja nie mam palnika na to.
No to teraz moje kamikaze by się przydało.
Tak.
Nie!
O, fuck, dobra. Oj. <gasps> Zabiłeś go! Zabiłeś go, szacun!
Strzelba bojowa.
Moja broń! Szybko! Ej, ja muszę tam do was zejść, bo tam moja M4 leży. Muszę to wziąć.
Head strzelbę bojową poszedł.
Ale Hanaj Proxy, zabiłeś go?
Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Head strzelbę bojową gada po prostu.
Ej, jak dojść tam na dół?
Nie wiem. W dół. <laughs> Idź w dół.
Właśnie nie wiem, czekaj. Bo ja tylko w górę mogę iść tutaj. Nie wiem.
Dobra, olej, to dam ci hajs.
O ja. No to... Jest.
Szybko, szybko, szybko. I teraz będzie boss. <laughs> Na pewno.
To... Ten granatnik 2000 kosztuje, kurde.
Dam ci akurat. Czy może nie całe, ale da coś tam ci dam.
Jak daleko do tego sklepu?
To 1800 musisz.
A, to ja mam 1000. To Hanna ci coś rzuci jeszcze.
Czekaj.
No.
Strzelba sprzedaj. HS bojowa sprzedaj.
Szybko! 6 sekund.
A12.
Co?
No.
Co wy jaja robicie? No i kurde! Kupiłem zwykły granatnik już, bo się
No.
Ja mam 1350 HP, jak to?
zeschizowałem. To nie ty, to patriarcha.
Nie, to nie boss. Spokojnie, bo tego to jest hard.
Ja mam zwykły lamowaty granatnik. Ja pierdzielę. Nie wierzę.
Ja nie wiem, nie idziemy do tego miejsca, panowie, tam gdzie.
Czekaj, ja sobie podgłoszę.
Co tu jest?
Muszę dobrze muzę słyszeć.
Serio?
Tak.
O Boże.
Jak coś, panowie, to chowamy się między te jakieś zasłony, co to jest, nie wiem. Ale w to jakby
A on nie
To jest to
strzela.
przestrzeli przez zasłony?
Nie.
Nie, on jest takim koksem, że jego minigun nie przechodzi przez zasłonę.
No właśnie.
Gitara.
O, idzie, z lewej, z lewej, z lewej, z lewej.
Idzie.
Strzela, strzela, uwaga.
Ło!
Wow, 20 HP.
Jak mnie trafił.
O Jezu, zasłona, zasłona, ratuj mnie.
Dobra, jednak przestrzela przez zasłonę.
Kurde. Serio?
<laughs> No właśnie.
Dzięki za info.
<laughs> Hano i się kapił za zasłonami.
Dzięki za info, chłopaki.
Ej, słuchaj, ja też zostałem. <laughs> Zacznijmy od tego.
Już wiem, jak nazwę odcinek.
Zasłony.
Zasłona.
Nie, nie, kampa za zasłoną.
Tam poza zasłoną.
No.
<laughs> Ale to, nie no, to było mądre, nie?
<laughs> No, bo też Tomik sprzedał taki cynk, że...
Ja myślałem, że serio. Fuck, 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 fuck.
Także będzie działać jak zwykła tekstura, tak?
No.
Przez nią nie przeleci.
Ej, mam HSG. Znaczy HSG, Boże, to broń, jak nie ma. Ten, to coś.
A 12.
A 12 też.
Oj, lipa.
Nie!
Oj.
Przeładuj, przeładuj ją. I ładuj go w łeb.
Ej, czekaj.
W łeb ładuj całą serię. No, dziękuję.
Dupsk! Aj, wiesz co widziałem, wiesz co, jak tego, jak przez zasłony przestrzeli.
Dupsko.
<laughs>
No.
Okłamał nas.
Ja napiszę do twórców tej gry, żeby zrobili kampę za zasłonami.
Okłamał nas, no. Ja to bym zreportował teraz Dante.
Ja wiem, jak nazwę odcinek już. Patriarcha kłamie.
Grecha kłamie, no.
<laughs>
Dobra, koniec?
No.
No, także trzymajcie się.
Pamiętajcie, nie kampcie się za zasłonami w grach, bo to jest złe.
Szukał nas.
Chyba że gracie w Simsy, nie wiem.
No.
No.
Albo w Minecrafta.
No.
Nie wiem, dobra, to na razie. Cześć.
Cześć.